Dla zdrowia, dla urody, dla uśmiechu, dla życia, po prostu pięknego życia.
Kolejny, czwarty sezon rozpoczęty.
dwadzieścia lat, dwudziesty sezon i wszyscy właśnie pukali się troszeczkę w głowę. Byłam zdziwiona tym, że tak reagują ludzie, ale ja się nie przejmowałam tym i dzięki temu jestem taka, jaka jestem. Naprawdę to jest moje życie, moje szczęście, moja radość. Jestem... Dziękuję w ogóle, jestem wdzięczna i dziękuję ludziom, którzy mnie właśnie w morsowanie wprowadzili. Naprawdę dziękuję. Jest po prostu cudownie. Kocham, kocham ludzi, kocham świat.
Dużo gości, którym bardzo serdecznie dziękuję za przybycie. Myślę, że w obrębie gdzieś tam stu kilometrów Ciechanowca to jest to bardzo dużo klubów. Tak jak liczyłem chyba winerki, to chyba około dwudziestu klubów jest dzisiaj z nami na imprezie, którym bardzo serdecznie dziękuję za przybycie. Bo się jeździło do kolegów z innych klubów i tak się zaprzyjaźniliśmy i, i się odwiedzamy no po prostu na imprezach takich, otwarcia sezonu. Przebierają się ludzie fajnie, no jest miło i sympatycznie. No. Wiek e, nie ma nic do tego, tylko żeby zdrowie było. No. Najważniejsze zdrowe serce i, i szczere chęci i, i jest okej, można wchodzić do wody. Wzrasta popularność, no i ludzie widzą pozytywne efekty morsowania, że, e, że jest zdrowe. No.
Morsowanie przede wszystkim tak, odporność, fajni ludzie, fajna atmosfera, endorfiny, bardzo fajny z, e, akwen, fajna impreza, polecam każdemu. Co tydzień zapraszam, żona, dzieci, każdy znajomi, wszyscy super, polecam wszystkim. Społeczność jest niesamowita, czy to jest Białystok, Siemiatycze, Ciechanowiec, Czyżew, nie wiem, Zambrów, Wysokie, ludzie są niesamowici, zapraszam wszystkich.
W Ciechanowcu jest bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. Wielkie różne atrakcje są, takich nie było u nas na Podlasiu. Jestem usatysfakcjonowana. Pływałam troszeczkę w wodzie, lubię pływać, jak zanim jest ścięta, zostanie woda yy, lodem, to pływam cały czas i wiem, że morsowanie daje nam dużo przyjemności i zdrowia, zdrowia przede wszystkim.
Pamięta pani swój pierwszy raz?
Tak, to było, to było szesnaście lat wstecz, w Nowodworcach, w Wasilkowie.
Klub już powstał dwadzieścia jeden lat wstecz, Podlaski Klub Morsków, a ja się z, no, dopiero zmobilizowałam po czterech, po pięciu latach. Odważyłam się wejść do wody i pomorsować, ale wiem, że to jest dla naszego zdrowia. Nie choruję na stawy, yy, w ogóle nie, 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 nie doświadczają mi żadne choroby ani, ani yy, przeziębienia. I wiem, że ciało jest bardzo fajne, niesprężyste, nie musimy korzystać z zakładów kosmetycznych.
Było wspaniale. Jak zwykle, ósmy rok już morsuję, nie choruję. Pozytywna energia. Dziękuję Bogu, że wreszcie ktoś mnie no, z góry natknął na to morsowanie. I wchodzę do wody. W tym roku już piąty raz. Pierwszy raz osiem lat temu krzyczałam. Krzyczałam i, i wtedy była, była kra. Po ten, pociłam całe swoje sobie nogi, ale najgorzej było trzecim razem. Bo drugim razem myślałam, że będzie cieplej, ale trzecim razem to już nie było. Trzeba było wchodzić, głowę przestawić.
I do zobaczenia w Przeręblu, no.
<laughs>